No właśnie jestem jeszcze w trakcie napraw. Tutaj po aktualizacji HomeAssistanta. Jak widzicie, nie wszystkie sensory, nie wszystkie encje poleciały, ale dużo encji przeszło w stan nieznany. A dlaczego tak się stało? Ciężko mi jest stwierdzić, co ta aktualizacja wniosła. Natomiast patrzcie, jak wygląda nazewnictwo w tym momencie. jkbms, jkbms 1. Wcześniejsze nazewnictwo miałem zrobione tu dla ESP odczytującego właśnie dane z BMS-ów. Takie. I co ja robię? Wystarczy, że usunę ostatnią literkę i wcisnę po prostu tę samą, która była na końcu. Wyskakuje mi z automatu, co mam wybrać. Klikam i pojawia się Balance Current. Następna opcja. Mamy tu Temperature Sensor. Usuwam jedyneczkę. Wstawiam z powrotem jedyneczkę. Wyskakuje mi. Patrzymy sobie. T1 jest unknown. Wybieramy. Pyk. I patrzcie, pojawiła się. I jeszcze jedno dla przykładu. Tu mamy dwójeczkę. Usuwamy dwójeczkę. Wkładamy dwójeczkę. Wyskakuje informacja o sensorze. Jak widzicie, mamy nadal unknown. Wybieram i pojawiła się. No taka zmiana. Ciekawa ta aktualizacja. Dużo rzeczy do ręcznej zmiany. No ale cóż, taki jest HomeAssistant. Czasami tak się zdarza. Pozdrawiam.